Co z alt seasonem? Czy jest jeszcze możliwa pompa jak w ostatnich latach? Strefy zakupowe, czyli wejścia na altcoinach, ewentualne strefy sprzedaży na altcoinach, które wymieniliście w komentarzach i o które prosiliście mnie, żeby przeanalizować. Także trochę tych altcoinów zrobimy, moi drodzy, żeby już nie przedłużać. W takim razie zaczynajmy. Oczywiście wszyscy, którzy chcą dołączyć do Discorda, wbijajcie, jest w stu procentach za darmo, a tam analizy czy live tradingi robimy codziennie. Także, moi drodzy, zacznijmy od pierwszego altcoina, czyli K A S. A więc słuchajcie, będę to starał się streszczać jak najbardziej, żeby nie przedłużać każdego altcoina, żeby zrobić ich jak najwięcej. Jeżeli chodzi o K A S, mamy tutaj ewidentną na tygodniówce, nawet żebyśmy to lepiej widzieli, strefę popytową. Jest to strefa w okolicach jedenaście przecinek dwa centa do okolic dziesięciu centów. Oczywiście tutaj ta strefa może zostać przełamana, jeżeli natomiast myślimy o kontynuacji wzrostów i dalszych możliwościach, że tak powiem, odbijania się tych altcoinów, ponieważ jak sobie zobaczymy jeszcze szybko, Total trójka wcale tak źle nie wygląda. Total trójka ma trochę od sprzedaży, nie chce iść do góry, jednakże trzyma się na satysfakcjonującym poziomie powyżej jednego tryliona dolarów. Więc jeżeli chodzi o kasa, moi drodzy, wszystko tak naprawdę, co nam będzie wpadało w okolice tej zielonej strefy, którą tutaj widzicie na ekranie, czyli powiedzmy między te jedenaście centów z hakiem a dziesięć centów, będzie ciekawym miejscem do rozpoczęcia ewentualnie swoich zakupów na spocie jako pierwsze D C A, jeżeli jeszcze takiego altcoina nie macie, jeżeli w ogóle nie jesteście jeszcze popakowani i interesujecie się stricte kasem, no to te okolice tutaj będą bardzo dobrym miejscem. Oczywiście, moi drodzy, tutaj nie chodzi o to, że wszystkie coiny, które zrobimy w odcinku, warto jest kupować, jednakże pokazuję te, które mnie prosiliście, czy są jakieś strefy zakupowe i gdzie ewentualnie te coiny sprzedawać. A więc na kasie, jeżeli już sobie kupicie tego coina, pamiętajcie, że jesteśmy w tak późnym momencie hossy, bo nie wiemy, co dalej będzie. Może faktycznie ten alt season pójdzie, może ten alt season nie pójdzie, no to trzeba zabezpieczać swoje zyski, więc w takiej sytuacji brałbym pierwsze take profity w okolicy piętnastu centów, jeżeli uda Wam się wejść w zielonej strefie. Nawet moglibyście się pokusić o wrzucenie sobie jakiegoś stop lossa na spocie, co ja też czasem robię, szczególnie jak jesteśmy w zaawansowanym momencie tej hossy, no to tu faktycznie ten kapitał warto jest obronić, bo jeżeli się wywrócimy, moi drodzy, to nie będzie za ciekawie. A musicie wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, moi drodzy, że w tym momencie aktualny alt season, aktualne miejsce, w którym się znajdujemy na rynku ogólnie, jest bardzo, ale to bardzo rozwodnione. Mamy w tym momencie ponad trzydzieści sześć e, milionów altcoinów. Oczywiście mówię tutaj o forkach, o wszystkim, co powstało, a nie tylko tych głównych z CoinMarketCapa. A możecie sobie porównać, że w hossie w okolicach siedemnastego osiemnastego roku tych altcoinów było mniej niż trzy tysiące. W hossie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tych altcoinów, właściwie wszystkich kryptowalut, było około dziesięciu do dwunastu tysięcy. Nie mówiąc już o hossie w latach tam dwa tysiące trzynaście czternaście, gdzie tych altcoinów było mniej niż pięćset. Więc musicie zdać sobie sprawę z tego, że te wszystkie memcoiny, shitcoiny, to wszystko, co się dzieje na Solanie, Ta cała degrengolada tak naprawdę tego rynku jest tak cholernie rozwodniona, że zamiast wpadać kilkadziesiąt miliardów dolarów w nasze główne, powiedzmy top sto i pompować Fantoma, pompować, nie wiem, Algoranda, jeszcze bardziej Stellara, et cetera, et cetera, to to wszystko rozwadnia się na poszczególne projekty, szczególnie memcoiny, gdzie ludzie chcą jeszcze zarobić, powiedzmy, te duże pieniądze, te obietnice dużych pieniędzy, które niestety są shilowane przez influencerów w internecie, co jest po prostu mało prawdopodobne, mało możliwe. Powinniśmy skupiać się na dobrym cztery, pięć, sześć x maksymalnie w hossie, niż czekać na sto x, bo to po prostu nie ma sensu i latami starać się budować nasz kapitał. Więc weźcie pod uwagę, oczywiście ja jestem za tym, że jeszcze kilka miesięcy wzrostów, ja sam hodluję swoje altcoiny, ale weźcie pod uwagę, co jeżeli rynek szykuje nam psikusa mimo bardzo pozytywnych sytuacji w Stanach Zjednoczonych, w rządzie, w tym, że chcą stworzyć się jako stolicę kryptowalut na świecie oraz wiele, wiele innych rzeczy, które mogłyby mówić nam o tym, że no dobra, lecimy do przodu, a gdy nie? A gdy jest to jedna z większych pułapek na tym rynku? Ja nie mówię, że macie wszystko sprzedawać, bo sam nie sprzedaję wszystkiego, ale jakieś take profity pamiętajcie, żeby wziąć i nie czekajcie na sto x, bo to nie ma sensu. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy sobie w takim razie do drugiego altcoina, jakim jest Avalanche. Avalanche'a osobiście posiadam, Avalanche'a osobiście hodluję z całkiem niskich cen, więc jestem zadowolony, ponieważ poniżej dwudziestu dolarów udało mi się go zakupić. Jeżeli nie macie jeszcze zrobionych zakupów na Avalanche'u, no to tutaj trzeba byłoby się zastanowić. Oczywiście najlepszą, sensowną strefą do zakupów byłyby okolice dwudziestu czterech dolarów, jednakże uważam, że Avalanche może tam nie spaść. Jeżeli faktycznie dostalibyśmy jakiś flash na bitku, mocny tam do tych siedemdziesięciu kilku tysięcy dolarów, to zalecam Wam ustawić sobie takie limity na altcoinach mega, mega niskie, takie, które teraz jakby ktoś zobaczył, to by powiedział, że straciliście właściwie rozum. No i tutaj, moi drodzy, tak naprawdę okolice dwudziestu dziewięciu, dwudziestu ośmiu, trzydziestu jeden dolarów mogłyby być dobrym pierwszym miejscem na zakupy, jednakże zastanówcie się, czy nie lepiej w tym momencie obserwować rynek, nie starać wchodzić się na górkach i poczekać po prostu na jakąś sensowną, mocniejszą korektę, poustawiać sobie limity. Ja osobiście tak łapałem altcoiny, że właśnie ustawiałem irracjonalne limity, dostawaliśmy flasha, mi te limity wypełniało i stąd mam procent jaki mam, a mój portfel w tym momencie jest na okolicach czterystu procent zysku. Mówię oczywiście o portfelu prywatnym, portfelu stricte altcoinów. Jeżeli oczywiście popatrzymy ze skali makro, Avalanche jest cały czas tani, patrząc na to, jak mocno nahypowanym projektem mimo wszystko na świecie jest. Jednakże jeżeli mielibyśmy brać pod uwagę, że hossa będzie i tak dalej, że będzie jeszcze to rosło ileś razy X, to jest już nawet dobre miejsce. Ale jeżeli chcemy popatrzeć tak, jak powinniśmy, rozsądnie, zdroworozsądkowo na rynek, biorąc pod uwagę to, że wszystko może się wydarzyć, to osobiście wolałbym sobie troszkę poczekać i chociaż poniżej tych trzydziestu dolarów w Avalanche'a się zapakować.
Jeżeli chodzi o sprzedaże Avalanche'a, moi drodzy, pierwsze take profity, które powinniście wziąć pod uwagę, no to na pewno tutaj w tych dwóch strefach, czyli powiedzmy od czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu sześciu dolarów jako pierwszy take profit, chociaż moim zdaniem wypełnienie tak naprawdę tych osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu dolarów na Avalanche'u nie powinno być jakoś bardzo trudne i mam nadzieję, że do tego poziomu dojdziemy. Osobiście będę zbierał tam e, swój take profit i to myślę dosyć, dosyć mocny. Moi drodzy, przechodzimy sobie do następnego coina, jakim jest jeden z moich ulubionych coinów, tak naprawdę prawdziwego R W A, czyli VeChain. Tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o VeChaina, mamy dosyć ciekawą sytuację, ponieważ rozmawialiśmy już sobie o tym VeChainie wiele, wiele razy. Oczywiście tutaj najlepszą możliwością byłoby kupienie go za okolice dwa i pół centa, jednakże jest to relatywnie niski, niski poziom. Zobaczcie, jak mocno trzymamy się tutaj na tym value area high na cztery przecinek dwa centa. Oczywiście wszystko poniżej wydaje się być dobre, jednakże ja szczerze mówiąc, jeżeli udałoby się nam złapać, właściwie Wam, złapać VeChaina w okolicach trzy przecinek trzy centa, uważam, że long termowo jest to dobra cena, bo nawet jeżeli byśmy sobie już stąd spadli poniżej, czy nawet jeszcze niżej, co myślę się nie wydarzy, to i tak macie całkiem dobrą cenę zakupu. Moim zdaniem jest to projekt jeden z lepszych supportowych coinów na świecie, który ma ogromny potencjał. Jeżeli chodzi o jego sprzedaże, wiadomo, no, jak zrobicie sto procent na takim coinie, co tutaj nie jest ogromnym problemem, patrząc na to, że kupowaliśmy na Discordzie po dwa centy i zrobiło nam to ponad trzysta procent, prawda? Kto wziął profit, to wziął. Ja osobiście sprzedawałem tutaj w okolicach cztery i pół centa. Jednakże na VeChainie, moi drodzy, sprzedaże, oczywiście jeżeli uda Wam się kupić w okolicach trzy trzy, myślę, że powyżej pięciu, czy jak zrobicie sto procent, warto jest sobie wziąć take profit. Jak chcecie, możecie wziąć cały swój wkład, możecie wziąć połowę wkładu, jednakże weźcie jakiś take profit, żeby zabezpieczyć swoje zyski i cokolwiek ewentualnie z tej hossy zarobić, jeżeli byłaby jakaś tam wywrotka. Oczywiście następne, no to już poziomy, o których będę Wam update'ował, jakie te poziomy powinniście brać pod uwagę. Oczywiście wszystkie główne swing high oraz poprzednie pivoty rynkowe warto jest wziąć pod uwagę jako swoje po prostu take profity, ze względu na to, że tu możemy dostawać dosyć duże reakcje, ponieważ leży tu ogromna płynność. Moi drodzy, co jeżeli chodzi o Cardano, ponieważ Cardano mamy również ciekawą sytuację. Ja osobiście tego projektu nie hodluję. Zahaczyliśmy dosyć fajnie płynność. Oczywiście została natychmiastowo odsprzedana, że tak powiem, więc musimy popatrzeć sobie na Cardano z troszeczkę takiego bardziej mikro perspektywy. W tym momencie jesteśmy w takim klinczu, można byłoby powiedzieć, moc-, dosyć mocnym oporze, chociaż nie tym głównym. Więc jeżeli chodzi o Cardano, ja osobiście Cardano nie kupuję, jednakże jeżeli ktoś faktycznie bardzo chce to Cardano kupować, No to myślę, że okolice osiemdziesięciu ośmiu centów jako pierwszy ewentualny zakup tego coina będzie całkiem niezłym pikiem, chociaż najlepiej byłoby to kupić, patrząc w tym momencie na ten klaster, w okolicach siedemdziesięciu siedmiu i pół centa. Oczywiście nie możemy zapominać o tych tutaj order blokach. Nawet zejście do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu centów na Cardano jest jak najbardziej możliwe, jednakże wiadomo, że nigdy nie trafimy idealnej górki, nigdy nie trafimy idealnego dołka, więc nie próbujemy tego robić, bo to po prostu nie ma sensu. Na spocie możemy sobie bardzo fajnie pozwolić na to, aby właśnie budować swoją pozycję poprzez dollar cost average, czyli uśrednianie swojej ceny, jeżeli patrzymy długoterminowo. Jednakże, moi drodzy, przypomnę jeszcze raz, patrzenie długoterminowo w tym momencie może być zgubne, ponieważ moim zdaniem jesteśmy oczywiście może nie na końcu hossy, jednakże bliżej końca niż początku. Sam osobiście powolutku, powolutku swoje altcoiny będę wyprzedawał na większych podbitkach. Jeżeli chodzi o sprzedażę takiego Cardano, no to oczywiście musimy brać tu pod uwagę te nasze swing high, czyli jeżeli kupilibyśmy w okolicach osiemdziesięciu ośmiu, jeden siedemnaście czy jeden trzydzieści dwa jako rozsądne miejsca ewentualnej sprzedaży na poprzednim pivocie. I oczywiście pamiętajcie, im bardziej poszarpany wykres po lewej, tym bardziej będzie też po prawej, więc tak naprawdę następne take profity musicie brać pod uwagę z tych głównych major high, swing high, które tutaj są po lewej stronie wykresu. Moi drodzy, przechodzimy sobie w tym momencie do jednego z moich ulubionych coinów, moich coinów ciekawych na pewno, które jeszcze nie pokazały pazurków, a mogą to zrobić, czyli Filecoin, moi drodzy. Jeżeli patrzymy z perspektywy makro na Filecoina, no cóż, jest on dalej bardzo tani. Można byłoby powiedzieć, że nawet teraz, kiedy nagrywam ten materiał, czyli sobota dwudziestego piątego stycznia o godzinie dziewiątej dwadzieścia rano, jesteśmy w dobrej strefie zakupowej. Osobiście wszystko, co wchodziło w tą zieloną strefę, łapałem, swingowałem na Filecoinu. Uważam, że z perspektywy czasu jest to nadal dobra cena. Nie wybijamy na szczęście nowych swing low, więc w tym momencie nie wygląda to źle. Oczywiście idealnie byłoby kupić po cztery dwanaście czy po trzy pięćdziesiąt, jednakże jest to dosyć niska cena, ponieważ pod, poniżej aktualnej musielibyśmy zejść aż trzydzieści procent. Czy możliwe? Oczywiście, że możliwe. Jednakże trzeba rozpocząć w jakiś, jakiś sposób, jeżeli ktoś chce Filecoina mieć, a jeszcze nie jest zapakowany w tej hossie, no to tutaj okolice cztery pięćdziesiąt, cztery dziewięćdziesiąt jako dobre miejsce zakupowe właśnie pod Filecoina. Jeżeli myślimy o sprzedaży takiego, e, projektu, tak naprawdę myślę, że już w okolicach siedmiu dolarów moglibyśmy brać swój pie-, tej pierwszy take profit i tutaj pomiędzy dziesięć a jedenaście i pół dolara. Dobre miejsce do wzięcia następnych take profitów. Później to już tak naprawdę moonbag na trzymanie na ewentualne wybicie, jeżeli takowe się wydarzy. Pamiętajcie, że to wszystko nie jest pewniakiem, to są tylko subiektywne spojrzenia na wykres.
To nie musi się wydarzyć, jednakże tutaj chodzi o liczenie prawdopodobieństwa i tego, co mogłoby się wydarzyć, gdybyśmy faktycznie mieli kontynuację tej hossy. Moi drodzy, przechodzimy do następnego altcoina, jakim jest Pyth. Tutaj Pyth oczywiście cały czas moim zdaniem dosyć mocno na wykresie Bybitowym grzeje glebę. Jeżeli oczywiście wejdziemy sobie na wykres Binance'a, żeby to porównać, co się dzieje, również grzeje glebę. Jednakże nie o to chodzi, żeby patrzeć, gdzie jest gleba, tylko patrzeć, gdzie jest potencjał. Więc moi drodzy, w tym momencie Pyth również gdzieś tam w strefie zakupowej, jednakże ja osobiście bym poczekał, ta płynność nie wygląda zbyt dobrze. Oczywiście, jeżeli macie ciśnienie, możecie go już tutaj brać, jednakże takim najsensowniejszym wyjściem z sytuacji, patrząc na to, że teraz wykonujemy jakiś delikatny overbalance, byłoby poczekanie na wzięcie jeszcze jednego knota płynnościowego, może nawet do dwudziestu pięciu centów, jednakże ja aż tak nisko bym nie, nie czekał. Jeżeli macie jakąś kasę do wydania właśnie na Pyth, wrzuciłbym prawdopodobnie w tym momencie w okolicach dwudziestu, może trzydziestu procent i czekał na dalszy rozwój sytuacji. Jednakże dla mnie ten coin jakoś super nam nie performuje. Nawet nie mamy ewidentnego, mocnego wzrostu wolumenowego, więc uważałbym na pewno z wybieraniem tego projektu. No chyba że tak jak powiedziałem, macie jego wizję w long termie, no to na pewno teraz cena jest jak najbardziej dobra. Take profity w okolicach pięćdziesięciu centów, patrząc na płynność ze swing high, będą dobrym rozwiązaniem. Arbitrum, moi drodzy, też dosyć często pytaliście o Arbitrum. No niestety Arbitrum nie zachowuje się zbyt dobrze. Ja powiedziałem, że wszystko, co będzie przebijało nam ten poprzedni swing low, ten poprzedni all-time low właściwie, będzie dobrym rozwiązaniem. Sam kupowałem tutaj w okolicach osiemdziesięciu dwóch centów. Część profitu została zebrana w tej strefie płynnościowej, jednakże w tym momencie pozycja, jeżeli byście byli, no to delikatnie pod wodą. Jeżeli, ja mam takie zdanie, jeżeli schodzimy poniżej tej żółtej linii, czyli poniżej siedemdziesięciu pięciu centów, Arbitrum staje się dosyć niebezpiecznym wyborem, ponieważ wchodzimy w tą strefę ewentualnej możliwości wybicia nowego all-time low. Czy to się wydarzy? Nie wiem, nikt tego nie wie, jednakże jest duże ryzyko. Jeżeli ktoś jest zakochany w tym projekcie i chciałby go bardzo kupować, to niech się odkocha, bo to nie ma sensu. Jeżeli chodzi oczywiście o zakochiwanie się w projektach, prawda? Moim zdaniem jest tutaj niebezpiecznie. Ja na potwierdzeniu raczej bym kupował, czyli nie czekał na niższe zejście, tylko ja kupowałbym, jeżeli by się udało nam przebić siedemdziesiąt pięć centów, to wtedy można byłoby myśleć o jakimkolwiek zakupie. Take profity w okolicach jeden dwadzieścia trzy, mocne take profity trzydzieści do czterdziestu procent pozycji i reszta zobaczymy, co się będzie działo. Pamiętać o zabezpieczaniu swoich pozycji. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o Gala Games, ogólnie uważam, że ten projekt troszeczkę jest już przeżytkiem. Miał swoje pięć minut, boję się, że może się nie podnieść, więc nie chciałbym tutaj jakoś bardzo, no, to jest moje zdanie, prawda? Jeżeli byście chcieli wchodzić, to to ewentualnie w okolicach dwudziestu, zero przecinek zero dwa trzy jako ewentualne umiejętne utrzymanie się na point of control głównym z tego całego klastra. Jednakże mówię, dla mnie jest to dosyć ryzykowny projekt. Jeżeli udałoby się wejść, udałoby się Wam dojść do strefy sześć osiem centa, no to <laughs> warto byłoby wziąć dosyć duży take profit, dlatego że ten projekt moim zdaniem może po prostu nie przeżyć. Ja nie mówię, że Że on nie przeżyje, ale jest duże ryzyko, że ten projekt po prostu już jakoś mocno się nie podniesie, więc nie chodzi o to, żeby go nie kupować, jeżeli ktoś bardzo chce, wierzy i jakieś ma tam inne spojrzenie niż moje fundamentalne, może lepsze, więc w okolicach dwudziestu dwa przecinek trzy centa pierwsze take profity w okolicach siedmiu centów będą na pewno, myślę, dobrym rozwiązaniem na Gala Games. Moi drodzy, kawa, ponieważ prosiliście o tą kawę, no nie jest to dobry moment na kawie, nawet nie będę na nim nic rozrysowywał, ponieważ klepiemy strasznie dno. Moim zdaniem i moim też obowiązkiem jest chronić wasz kapitał, ewentualnie uczyć was, jak chronić wa-, własny kapitał, ponieważ pamiętajcie, że ważniejsze od zarabiania jest nietracenie, a w tym momencie wykres kawy wygląda wręcz tragicznie, ponieważ cały czas klepiemy dół. Nie mamy tutaj praktycznie, słuchajcie, w ogóle wolumenu, jakiś pusty wolumen ulicy się pojawia, jednakże tutaj nie wygląda to dobrze. Ja nie mówię, że ten coin nie ma potencjału, ponieważ sam w portfelu eksperymentalnym go mam, jednakże trzeba na tego coina uważać. Oczywiście jest on na glebie, ma on szansę wybicia, jak wybije, to prawdopodobnie nie będzie większego problemu zrobić na nim te ponad sto procent, więc na waszą odpowiedzialność, tak jak zresztą każde zakupy, możecie ewentualnie sobie to teraz kupić. Jednakże moim zdaniem jest to dosyć ryzykowny pik i uważam, że jak zrobicie osiemdziesiąt do stu procent na tym coinie, powinniście od razu zabierać swój wkład i ewentualnie trzymać po prostu tego coina dalej już jako moonbag i się tym po prostu nie przejmować. Prosiliście również o coina Syn. Tutaj wykres nie wygląda również jakoś bardzo zdrowo. Mieliśmy oczywiście jakąś pompkę. Na szczęście nie wybiliśmy, moi drodzy, naszego all-time low. Utrzymaliśmy się na tym all-time low, co jest ogólnie rzecz biorąc całkiem niezłym znakiem. Jeżeli popatrzymy sobie na profil wolumenowy z całego klastra, no to najważniejsze, żebyśmy utrzymali tak naprawdę tutaj poziom okolicy czterdziestu centów. Najważniejsze dla nas również jest trzymanie się powyżej Unshored V WAP-a od początku tego wykresu, czyli od, e, siedemdziesięciu centów w górę. Jeżeli wykres udałoby się wykresowi zejść do okolic trzydziestu dziewięciu centów i wierzycie w ten projekt, ja go niestety nie znam, nie mam bladego pojęcia, co to jest za projekt, może to być dobry pik, jednakże ogólnie rzecz biorąc, patrząc na to, jak wygląda wykres, są tu jakieś same spajki wolumenowe, jakby ktoś tu kupował po prostu jakiś fat finger buy. Oczywiście można byłoby pospekulować, jeżeli ja miałbym decydować o tym coinie, byłby to dla mnie stricte coin spekulacyjny, który w okolicach właśnie czterdziestu centów może bym próbował kupić, niech leży za jakieś tam drobne, zobaczymy, co się wydarzy. Pamiętajcie oczywiście zabezpieczanie zysków, jeżeli dostaniecie podbitkę pięćdziesiąt do stu procent, zabierajcie przynajmniej trzydzieści do pięćdziesięciu procent swojego wkładu. Moi drodzy, przechodzimy sobie do I C P. I C P oczywiście również posiadam. Idealnym miejscem na wejście w I C P byłoby okolice siedmiu dolarów, jako testowanie, jako kontynuacja testowania właściwie tego naszego Major Fair Value Gapa, który tutaj na tej świecy wolumenowej nam powstał. Jeżeli go utrzymamy, a mam nadzieję, że utrzymamy, będziemy mieli bardzo fajną sytuację, bardzo dobre wejście w I C P.
Oczywiście tutaj zielona strefa płynnościowa z tego knota jest jak najbardziej sensowna, jednakże ja lubię wchodzić w dobrych miejscach, czuć, że risk to reward ratio mam po prostu dobre, czyli okolice, moi drodzy, siedem do siedem dwadzieścia dolara jako ciekawe miejsce na kupienie sobie właśnie I C P. Wykres nie wygląda jakoś tragicznie, jeżeli chodzi o Bybita, więc tutaj można byłoby próbować. Jednakże pamiętajcie, w tych projektach mniejszych, w tych projektach, które mogą być narażone na brak wzrostów, jeżeli pojawia Wam się wzrost na poziomie tych legendarnych stu procent, to bierzcie swój wkład, bierzcie przynajmniej pięćdziesiąt procent pozycji, pięćdziesiąt procent pieniędzy, które wsadziliście, bo to pozwoli Wam mocno zabezpieczyć swoją pozycję. I oczywiście zarobicie mniej, ale moi drodzy, nie skupiajcie się tu na zarabianiu, tylko skupcie się na ochronie kapitału, zarobek przyjdzie sam. Lepiej mieć pewne, mniejsze pieniądze niż marzenia o większych, które mogą nigdy nie przyjść. Także tak wygląda sytuacja z I C P. Moi drodzy, Sand. To jest też ciekawy temat, ponieważ Sand był mocno shillowany w poprzedniej hossie. Cały metavers, cała ta sytuacja z metaversem była dosyć mocno rozbujana. Ogólnie rzecz biorąc, Sand leży mocno na glebie. Czy go kupicie teraz, czy go kupicie za dwa przecinek osiem centa, y, dwadzieścia osiem centów, to już pewnie nie będzie miało większego znaczenia, ale tutaj akurat w tym projekcie powinniście zastanowić się bardziej nad tym, czy fundamentalnie ten coin ma rację by tu się podnieść. Ja osobiście, jeżeli chciałbym spekulować w long, long termie, no to oczywiście Sand jest, e, sensownym pikiem, jeżeli mówimy o tej całej sytuacji metaversowej, ale czy to wzrośnie z powrotem? Zobaczcie, to, to jest już naprawdę dosyć duże ryzyko. Był spike wolumenowy, a także cały wolumen z całego tego klastra tutaj spadkowego w ogóle się nam praktycznie nie rusza, więc ryzyko na tym coinie jest ogromne. Jednakże jeżeli w długiej perspektywie myślicie, że może to wzrosnąć, to już nawet jest tak naprawdę dobre miejsce na zakupy. A moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do krótkiego Q and A. Crypto Stasiak, jakie masz poziomy wejścia na Bitcoinie? Osobiście ustawiłem okolice plus minus dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset i myślę, że stamtąd będzie odbicie. Czy nadal zostawiłeś swoje poziomy na dziewięćdziesięciu tysiącach? Słuchaj, w tym momencie tak naprawdę, jeżeli chodzi o Bitcoina, jestem z okolic stu pięciu tysięcy z hakiem w małym shorcie. Mamy tutaj zostawionego spajka dosyć dużego, mocny odkup, oczywiście zabezpieczona pozycja, więc zobaczymy, jaka tutaj sytuacja będzie miała miejsce. Tak, uważam, że okolice tej płynności, czyli pomiędzy dziewięćdziesiąt, powiedzmy dwa na okrągło, a osiemdziesiąt osiem pięćset, mam tam swoje powtórne zlecenia, ponieważ ja już tu Bitcoina kupowałem za osiemdziesiąt osiem pięćset, sprzedawałem go w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu, dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, jednakże liczę na poprawkę, zobaczymy, czy all time high został wybity jako zabranie po prostu, e, taki liquidity sweep, czy po prostu mamy da-, zamiar dalej budować to A T H, jest to możliwe, patrząc na pozytywne newsy, jednakże nie jest to pewne, więc ja osobiście wolę się zabezpieczać i tak okolice dziewięćdziesięciu tysięcy są moim pierwszym zleceniem zakupowym na Bitcoina.
Gdzie drugie zlecenie widzę dopiero w okolicach siedemdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Czy możesz wyjaśnić mi bardziej, co oznacza robienie E T F-ów na shitcoinach? Mój drogi, oznacza totalną degrengoladę i niezrozumienie moje, dlaczego ch-, mają powstawać E T F-y na shitcoinach. Jest to totalnie idiotyczny pomysł, bezsensowny. Moim zdaniem jest to jakieś splunięcie w twarz kryptowaluciarzom albo wyśmiewanie się z Genslera po prostu, który był przeciwko kryptowalutom, a tu E T F-y nawet na gówno coinach mogą powstawać. Moim zdaniem nic dobrego dla rynku to nie przyniesie, a wręcz może i go nawet dalej psuć. Jednakże uważam, że te E T F-y, znaczy nie widzę sensu powstania tych E T F-ów, więc mam nadzieję, że one nie powstaną. Bodajże kiedyś pracowałeś w bankowości inwestycyjnej. Jeśli tak, to co o niej sądzisz? Jak wspominasz i czy polecasz tę ścieżkę kariery dla kogoś młodego? Tak, pracowałem wiele lat w bankowości inwestycyjnej, tak zwanym w private bankingu, również zajmowałem się inwestycjami długoterminowymi. Wspominam ten czas bardzo dobrze, poznałem niesamowicie dużą liczbę bogatych klientów, z którymi później działałem biznesowo. Nauczyło mnie to wiele, oczywiście sprzedaż na wysokim poziomie po takiej bankowości inwestycyjnej, umiejętność obsługi klienta premium, czyli tego klienta bogatego. Na ten moment nie wiem, jak wygląda sytuacja, e, jeżeli chodzi o bankowość inwestycyjną. Nie wiem, jak wygląda system zarobkowy, ponieważ w czasach, w których ja pracowałem, w miesiąc było się w stanie zarobić na mieszkanie, jeżeli byłeś dobrym sprzedawcą i faktycznie dobrze działałeś z klientami, miałeś ten portfel klienta bogatego dosyć duży, to jak najbardziej dało się to zrobić i też pozwoliło mi to zarobić na tyle dużo pieniędzy, żeby samemu wejść w ten rynek inwestycyjny z dosyć ciekawym kapitałem. Uważam, że jeżeli nie masz może jakiegoś sprecyzowanego pomysłu, to jeżeli chodzi o swój rozwój sprzedaży czy poznanie dużej ilości bogatych klientów, na pewno jest to ciekawe rozwiązanie, jeżeli oczywiście mówimy o private bankingu, ponieważ no, tych ludzi przewija się tam dużo. Ja sam wiem, tym razem jestem klientem takiej bankowości inwestycyjnej też w jednym banku i też bardzo dobry kontakt ze swoim opiekunem mam, więc uważam, że może to być ciekawe rozwiązanie. Nie wiem, jak wygląda system płatności, system prowizyjny, system zarobków w tym momencie w takiej bankowości. Musiałbyś sprawdzić, czy to też ma dla Ciebie sens. Jednakże ja wspominam to wręcz rewelacyjnie. Co myślisz o Pepe? Nadal opłaca się wchodzić w tego memcoina? Pozdrawiam, do widzenia. Moi drodzy, ostatnie pytanie. Oglądam Cię już od ponad roku i doceniam, że podchodzisz na chłodno do rynku, pokazując często kilka wariantów w zależności od tego, co dalej rynek zrobi. Ale że jak to powiedziałeś, przed nami kilka miesięcy wzrostów na altach po tym, jak liczysz, że Bitcoin spadnie do czterdziestu czy trzydziestu tysięcy, zaznaczam, że to też były analizy protraderów, mój drogi, to największe odklejenie, jakie słyszałem. siedemdziesiąt jeszcze by mogło zostać wzięte pod uwagę jako skrajnie niedźwiedzi plan, ale jeżeli mielibyśmy spaść do czterdziestu tysięcy, to alty będą spadać na łeb, na szyję, a nie, że będą miały wzrosty. I tu jest druga część pytania, ale odpowiem może na pierwszą. Słuchaj, tu nie chodzi o to, że liczę, że Bitcoin spadnie do czterdziestu tysięcy, bo broń Boże na to nie liczę. Ja nawet nie liczę na to, że spadnie do siedemdziesięciu trzech.
Ja po prostu zabezpieczam się, robię analizę, patrzę, gdzie są poziomy płynnościowe, zastanawiam się, gdzie ewentualnie mógłbym takiego bitcoina odkupić. I uważam, że czterdzieści tysięcy faktycznie jest abstrakcyjnym poziomem, jednakże jest możliwym. Jest tam ogromna płynność. Nie wiemy, gdzie będziemy mieli dołek bessy i nikt nie wie, czy bessa już się nie zaczęła, czy po prostu tu ma być jakaś korekta. Więc to nie chodzi o to, czy ja, czy mój protrader, którego uważam za bardzo dobrego analityka, jeżeli chodzi o analizę, którą prawdopodobnie widziałeś, to są po prostu prawdopodobne poziomy, z których ewentualnie możemy dostać dużą reakcję. Więc dodatkowo mamy money flow. Nie wiemy, jak się zachowa rynek. Może faktycznie być tak, że nawet jak spadniemy do siedemdziesięciu tysięcy, to altcoiny zaliczą totalne gleby, a może coś się wydarzy, co spowoduje dosyć duży przepływ pieniędzy właśnie z bitcoina do altcoinów i kiedy z bitcoina kasa będzie wychodziła, będzie wchodziła w altcoiny, które zaczną pompować. Popatrz się na ostatnią hossę, jak to dokładnie wyglądało. A rynek kryptowalut nauczył mnie, że nie ma w nim nic niemożliwego. Zresztą analizy protraderów, które oglądałeś, sprawdzałem się w bardzo dużym procencie i analiza, o której mówisz, jest bardzo dobrze zrobiona, jednakże może po prostu ja coś źle powiedziałem lub źle zrozumiałeś, ponieważ nikt nie liczy i nie czeka na czterdzieści tysięcy, jest to tylko poziom mocnej, mocnej płynności. I druga część pytania, a tak swoją drogą to takiej prawdziwej ulicy na rynku prawie w ogóle nie ma, bo oni jedynie co kupują to E T F-y na Bitcoinie i Ethereum, przez co duża część altów albo ma wynik podobny jak rok temu, albo nawet niższy, co ciekawe, co by się stało, gdyby Bitcoin zjechał do czterdziestu tysięcy? No jak to co przecież, przynajmniej kilka x na altach. Wszystko przecież skleja się w jedną całość. Słuchaj, na rynku krypto nie ma nic niemożliwego. E, rynek krypto potrafi zaskoczyć w przeciągu trzech sekund. E T F-y na E T H mają bardzo słaby performance, tam kasa praktycznie w ogóle nie wpada. Oczywiście E T F-y na E T H zaliczają, że tak powiem, zakupy, zaliczają zyski, jednakże pamiętaj, że jeżeli bilans musi się zgadzać, jeżeli ludzie na E T F-ach kupują te bitcoiny, to fundusz, który wypuścił, wyemitował takiego E T F-a, również te bitcoiny musi kupować, więc nawet jeżeli powstałby E T F, nie wiem, na jakimś memcoinie, to ten memcoin by nie upadł, ten memcoin dalej byłby kupowany przez fundusz, który by wyemitował dane E T F-y. Ulica czy nie kupuje? Moim zdaniem ulica kupuje, ponieważ mamy poziom kasy na rynku w altcoinach, który był w poprzedniej hossie, jednakże tak jak powiedziałem na początku, ten rynek jest tak niesamowicie rozwodniony, że ciężko, żeby top pięćdziesiąt trzy, top sto zrobiło dwadzieścia trzydzieści x, kiedy my mamy X X X więcej coinów niż w poprzedniej hossie. Moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście subskrypcja, łapka w górę oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dajcie znać w komentarzu, czy taka forma odcinka, gdzie analizuję Wasze altcoiny, poziomy zakupowe, sprzedażowe, czy to na spocie, czy to na rynku futures, Wam odpowiada. Jeżeli tak, to obiecuję, że takich odcinków będzie więcej. A tymczasem życzę Wam przemiłego weekendu. Dziękuję serdecznie za czas, który poświęciliście na oglądanie odcinka i słyszymy się już w poniedziałek. Trzymajcie się, na razie.